Three, two, one.
Starostój sto dwadzieścia. siedem lewy osiemdziesiąt. siedem lewy sto pięćdziesiąt. Hopa prawą sto pięćdziesiąt. pięć lewy pięćdziesiąt. sześć prawy nie ciąć dwieście. Przez szczyt dwieście. Przez szczyt sześćdziesiąt. Podbija pięćdziesiąt. sześć prawy ciasny siedemdziesiąt. Hopa sto pięćdziesiąt. pięć prawy sześćdziesiąt. Podbija sto dwadzieścia. Podbija do sześć prawy długi sto. sześć lewy dziewięćdziesiąt. Z uwagą pięć lewy długi. Przez szczyt do pięć lewy trzydzieści, trzy prawy, nie tnij osiemdziesiąt. trzy prawy, nie ciąć, siedem lewy do pięć lewy. pięć prawy, sześćdziesiąt. trzy lewy, zacisk i trzy prawy, nie tnij, sześćdziesiąt. siedem prawy, przez szczyt, sześćdziesiąt. trzy lewy do trzy prawy, pięćdziesiąt. trzy lewy, pięćdziesiąt. cztery prawy długi, czterdzieści. Przez szczyt, siedemdziesiąt. cztery lewy, trzydzieści. cztery prawy do pięć prawy, przez szczyt, ostrożnie. trzy prawy i cztery lewy, osiemdziesiąt. pięć lewy, podbija, sześćdziesiąt. Ostrożnie, hopa, <clears throat> i cztery lewy, czterdzieści. cztery prawy, trzydzieści. pięć prawy do trzy prawy, długi, trzydzieści. dwa lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. cztery lewy, długi, trzydzieści.
trzy prawy, sześćdziesiąt. pięć lewy, przez szczyt, pięćdziesiąt. Ostrożnie, podbija, trzydzieści, cztery lewy, nie tnij, osiemdziesiąt. cztery prawy długi, przez szczyt, pięćdziesiąt. Lewą, sześć lewy, siedemdziesiąt. Przez szczyt, czterdzieści, ostrożnie. trzy lewy, zacisk, pięćdziesiąt. dwa prawy, sto. dwa lewy, nie tnij. cztery prawy, czterdzieści, przez szczyt. siedem lewy, zacisk do cztery lewy, ciasny, pięć prawy, zacisk. cztery lewy, cztery prawy, zacisk. I cztery lewy. sześć prawy, zacisk do trzy prawy, długi. I trzy lewy, długi, sto dwadzieścia. sześć prawy do hopa, siedemdziesiąt. Lewą przez szczyt, dziewięćdziesiąt. pięć lewy, trzydzieści, cztery prawy, zacisk, pięćdziesiąt. siedem prawy. Podbija, pięć lewy, czterdzieści, cztery prawy, siedemdziesiąt. Przez szczyt do sześć lewy, sto pięćdziesiąt. cztery lewy, siedemdziesiąt. siedem prawy przez szczyt, osiemdziesiąt. Lewą, hopa, osiemdziesiąt. Hopa, prawą, czterdzieści, cztery lewy, pięćdziesiąt. siedem lewy, lewą, przez szczyt, trzydzieści, trzy prawy, nie ciąć, czterdzieści, pięć lewy, długi, czterdzieści, sześć prawy, cztery lewy, zacisk. Przez szczyt, trzydzieści, cztery prawy, sto dwadzieścia. Nawrót prawy, czterdzieści, siedem lewy, przez szczyt do trzy lewy, zacisk, sto, cztery prawy do pięć lewy, sto, Przez szczyt czterdzieści, hopa, lewą, siedem lewy, sześćdziesiąt, pięć lewy, długi, czterdzieści, sześć prawy, trzydzieści, pięć lewy, przez szczyt, sto dwadzieścia, pięć lewy, czterdzieści, siedem prawy, trzydzieści, sześć lewy, osiemdziesiąt, dwa prawy, nie ciąć, czterdzieści, sześć prawy, sześćdziesiąt, trzy lewy, otwarty, pięćdziesiąt, cztery prawy, przez szczyt, osiemdziesiąt, podbija do pięć lewy, duży zacisk, trzydzieści, sześć prawy, sześćdziesiąt, cztery lewy, zacisk, do pięć prawy, podbija, pięćdziesiąt, pięć prawy, czterdzieści, cztery lewy, trzydzieści, sześć lewy, siedemdziesiąt, pięć prawy, trzydzieści, sześć prawy, długi, pięćdziesiąt, pięć lewy, przez szczyt, sto, cztery prawy, trzydzieści, pięć lewy, pięćdziesiąt, prawą, przez szczyt, pięćdziesiąt, trzy lewy, siedemdziesiąt, hopa, <clears throat> trzydzieści, pięć prawy, osiemdziesiąt, pięć lewy, pięćdziesiąt, przez szczyt, z uwagą pięćdziesiąt, trzy prawy, nie tnij, dwieście pięćdziesiąt, hopa, zostań, sto pięćdziesiąt, sześć prawy, ciasny, siedemdziesiąt, pięć lewy, dwieście. Ostrożnie, trzy prawy, trzydzieści, sześć lewy, czterdzieści, cztery prawy, sześćdziesiąt, cztery lewy, sześćdziesiąt, siedem prawy, sześćdziesiąt, sześć lewy do trzy lewy, ciasny, przez szczyt, czterdzieści, trzy prawy, czterdzieści, trzy lewy, długi, siedemdziesiąt, przez szczyt, sześć prawy, czterdzieści, hopa, pięćdziesiąt, pięć prawy, trzydzieści, sześć lewy, czterdzieści, cztery prawy, zacisk do cztery lewy, trzydzieści, przez szczyt, cztery lewy, czterdzieści, trzy prawy, czterdzieści, siedem lewy, czterdzieści, hopa, sto dwadzieścia. Podbija, siedem lewy, długi i zacisk, sześćdziesiąt, pięć prawy, przez szczyt, sto pięćdziesiąt, Hopa, lewą, sto pięćdziesiąt. sześć prawy, czterdzieści, pięć prawy, dziewięćdziesiąt. Z uwagą, trzy lewy, siedemdziesiąt. sześć prawy, sto dwadzieścia. Nawrót lewy, długi, sześćdziesiąt. siedem prawy, dziewięćdziesiąt. sześć prawy, hopa, sześćdziesiąt. cztery prawy, ciasny, sześćdziesiąt. siedem lewy, do trzy lewy, trzydzieści, pięć prawy, trzydzieści. Przez szczyt do pięć prawy, pięćdziesiąt. siedem prawy, sześćdziesiąt. pięć lewy, na mostek do dwa prawy, nie tnij, siedemdziesiąt. pięć prawy, nie tnij, osiemdziesiąt. Hopa. Do mety stop.